No siemanko, witajcie w kolejnym materiale z Batman Arkham Knight. Tym razem rozpoczniemy sobie DLC, które zwie się Zemsta Kobiety Kota i generalnie fabularnie wyglądało to tak, że Batman współpracował z kobietą Kot, a nawet nieraz graliśmy jako postać właśnie kobiety Kota, żeby rozwiązać zagadki człowieka zagadki. Oprócz tego musiałem znaleźć jakieś wszystkie znaki zapytania, żeby na 100% i oficjalnie zamknąć człowieka zagadkę we więzieniu. I tak się stało. Natomiast DLC po opisie można wyczytać, że przeniesiemy się w czasie po wydarzeniach po Arkham Knight, wcielimy się właśnie w naszą kobietę kot i zemści się na człowieku zagadce, czyli teraz po prostu musimy się zemścić tylko właśnie jako kobieta kot. I wam powiem, że to wygląda tak, jakby rzeczywiście znowu człowiek zagadka wydostał się z więzienia, a my ponownie będziemy musieli się z nim rozprawić. Tylko tak jak wspomniałem, tym razem nie zawalczymy jako Batman, tylko jako kobieta kot. A kobieta kot to postać, która jest zwinna, która jest przebiegła, szybka, dynamiczna, potrafi chodzić na czworakach, chodzi po suficie, potrafi rozwiązywać, rozszyfrowywać sejfy, dostawać się w pomieszczeniach za pomocą wytrycha, albo tak jak widzicie, za pomocą swojego paznokcia może wykręcić śruby od wentylacji. Więc na pewno jest to bardzo ciekawa i szybka, przebiegła postać kobiety kot, która jest dobrze znana i dobrze rozpamiętywana.
So unless Eddie's informant was lying to me, the entrance to Riddler's robot factory is hidden in here. Keycard's on the goon.
Jeśli chodzi o samą misję, to nie jest moje pierwsze podejście, żeby, wiecie, nagrać.
Of course. Eddie's in prison and he's still wasting my time.
Bo jeśli chodzi o nagrywki, to już jest moje któreś z kolei, ponieważ za pierwszym razem zrobiłem to za dynamicznie, wrogowie mnie po prostu odkryli, a tu chodziło o to, żeby po prostu nie dać się odkryć, nie?
Can't let him see. Easy.
A ja nie wiedziałem. Więc to muszę zrobić dyskretnie, żeby po prostu się nie dać zauważyć. Później gdzieś tam w trakcie zginąłem, ponieważ tu trzeba bardzo zwracać uwagę na swoje zdrowie, a tam były takie etapy, które po prostu już były dosyć trudne. Była też taka zagadka, którą jakby nie wiedziałem jak rozwiązać, zrobiłem to na chybił trafił, w końcu rozwiązałem chyba za trzecim razem i do tej pory nie wiem jak to zrobiłem, ponieważ jakby rozwiązania nie mam. Ale to wszystko jakby dojdziemy i wam oczywiście opowiem i to wszystko wam przedstawię. Pierwszym krokiem jest to, żeby po prostu zdobyć trzy karty magnetyczne, które zawierają nasi przeciwnicy w kieszeniach. To jest pierwsza z nich i potrzebuję jeszcze dwóch takich kart.
One down.
Muszę to robić bardzo spokojnie, precyzyjnie. Każdy mój błąd może być spowodowany tym, że zdążą po prostu zauważyć moją obecność i będę musiał rozpocząć to wszystko na nowo. A tego bym nie chciał. Myślę, że jeśli chodzi o takie misje jak ta, czyli trzeba być niezauważalnym, ja ogólnie w grach takich misji nie lubię.
That's two.
Ja zazwyczaj wolałbym rozegrać to wszystko na głośno, ale akurat to jest taka misja, gdzie oczywiście przeciwnie, muszę zrobić to tak, żeby oni mnie nie odkryli, nie? Brakuje mi jedna postać, o właśnie, i on jest do góry. Teraz jak to zrobić, żeby nie dać się zauważyć?
Exactly happened last
Spróbuję szybciutko wdrapać się do góry. Skoczyć na sufit. Okej, on idzie w idealnym kierunku. Jakbym teraz mógł zeskoczyć. Wziąć. Bingo.
And 3.
I o to mi chodziło.
Easy.
I po zebraniu tych kart muszę się po prostu wrócić tam, skąd tak naprawdę rozpocząłem jakby rozgrywkę, czyli tutaj do naszego terminalu.
Time to head back to the terminal.
I dzięki temu, że mam te trzy karty, to jakby teraz system zabezpieczeń zostanie wyłączony. Także jak ktoś mnie zauważy, to jakby nie rozpoczynam gry od nowa, tylko po prostu mogę się z nimi nawalać normalnie, nie?
Come on, come on. 3 keys. Why is it always 3 keys? Here we go.
Więc to akurat jest spoko, nie? No i dzięki tym kartom jakby pojawi się zagadka, którą mówię, nie wiem jak rozwiązać, aczkolwiek w tym momencie jakby już wiem, ale nie wiem jaki jest sposób rozwiązywania tego.
Great. Better take them out before heading in.
Spiry człowieka zagadki nie mają już dostępu do systemu bezpieczeństwa, nie musisz unikać wykrycia podczas eliminowania ich. Także teraz już mogę z nimi się rozprawić na spokojnie. I zacznę od siebie, mój kolego.
I shoot him dead.
Dobra, teraz co? Może pójdziemy na tamtego, co? On tam idzie samotnie. Czemu by nie? Myślę, że to będzie całkiem rozwiązanie na plus. Chodź, kolego. Numer 2 zaliczony i chwilowo jeszcze na cicho. Jeszcze jakby nikt o mnie nie wie. Aha, was jest dwóch tutaj. Cichy knockout. Ten może mnie zauważyć. Ale miałem farta, że on mnie nie zauważył, nie? To jest naprawdę niesamowite niekiedy przeżycie, nie? Czy on się odwróci? Nie odwróci, on poszedł dalej. Ale tutaj ci koledzy biegną. Pytanie, czy on tamten tak, on okej. Bo chciałem zaatakować tamtego, ale widzę, że
You're all mine, freak.
przybiegł kolejny. Jakby tego tutaj załatwić?
She's here.
Okej. Chciałem tego też na cicho, aczkolwiek wyszło troszeczkę na głośno, nie ma problemu.
There she is. Come on.
Skąd ty wiesz? Skąd ty wiesz, że ja tutaj jestem, co?
I see her. She's getting away.
Wydaje ci się, wydaje ci się.
Help, over here. She's getting away.
Uciekamy. Miau, miau. Spoko, dobra. Jakoś idzie, nie? Pomału do przodu. O, kolega tu samotny. Ja poczekam może. Albo podejdę. A, on w sumie skoczył, <laughs> wszedł drabiną do góry. To ja zrobię tak. Pójdę za nim i zrobię coś takiego.
Trzech z tej strony, tam jest dwóch. Chwilowo bym widział pięciu, chyba że ktoś się jeszcze gdzieś skrywa. Dobra. Ty na schodach będziesz kolejną moją ofiarą, którą ogłuszę. W sumie chyba się wrócę, chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. No wydaje mi się, że ich zostało trzech. Chociaż nie, tutaj czwarty jeszcze gdzieś stąd, z tej strony wychodzi. Koło tej zagadki całej. Pyk, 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 pyk i już cię nie ma. Jeden przede mną, dwóch nade mną. Wygląda to na sytuację, którą powinienem rozwiązać bardzo ładnie i bardzo prosto. Heh, spoko podmianka. Tamten wszedł, ty zeszłeś, ale po co zeszłeś, jak ja tu jestem? Żeby zostać powstrzymanym? On się nie spodziewał. Skąd miał się spodziewać? Jak mnie szukał do góry? Czy zejdziesz może? Zapraszam. O, ty skąd tak szybko? Dojedź. Czekaj, panie, po kolei. Jeden. No, chodź, chodź. P, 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 piu, piu, pał. No. Tyle w temacie. No i teraz możemy rozwiązać tą zagadkę, którą tak naprawdę nie wiem do tej pory jak rozwiązać.
Okay, that's the idiots taken care of. Now for the door.
Tam tylko widziałem, że trójka jest, nie? Ale trójka nie wiem, co ma wspólnego.
<sighs> Let's see.
Bo generalnie tak, na początku rozwiązałem to tak, że mówię 3, to klikłem to, nie?
Switches and symbols, of course. Why is it never a lock?
Ale okazało się, że to razi prądem, bo ja oczywiście jak się popełni błąd, to zostanie porażenie, ale to jakoś za dużo zdrowia nie odbiera.
I can pick locks.
Więc finalnie okazało się, że to. I to było moje drugie podejście, nie? Bo za pierwszym razem to nacisnąłem, okazało się, że razi, no to kliknąłem to. Nie mam pojęcia skąd, bo tam była trójka, nie? I nie wiem ogólnie, czym się tutaj tak naprawdę nawigować, tak? Bo nie mam pojęcia czym. Później wybrałem sobie, no mówię, było pierwsze, to wezmę ostatnie. I okazało się, że rzeczywiście to jest dobre rozwiązanie. Później nacisnąłem to, zostało znowu porażone, bo miało być to. I finalnie okazało się, że to. Więc to było dopiero takie, za trzecim razem udało mi się dobrze to rozwiązać, tą całą zagadkę.
Did it. That officially is the last of these damn things I ever do.
No i dotarłem do momentu, w którym tak naprawdę jesteśmy tutaj, czyli będzie winda, którą zjedziemy na dół i będą tam roboty, z którymi będziemy walczyli, którymi tak naprawdę przewidziałem, wiecie, bo wisiały roboty, a ja wiem, że fabularnie z takimi robotami jak tamte, które jadą, walczyłem, więc spodziewałem się, że tu będzie walka z takimi robotami. Rzeczywiście miała miejsce i tam poległy. Ponieważ nie dość, że z nimi walczyłem, to jeszcze były takie czerwone lasery, które zobaczycie, nie?
Do not understand. Exigent.
It means urgent. Understand? Understand? Now.
Understand.
Yeah.
Elevator manual override.
Uruchomione ręczne sterowanie windą. Zjazd rozpoczęty.
Hey, Eddie.
Catwoman.
Tak, to Catwoman. Co tam, Eddie?
Aren't you in prison?
Ha! No prison can hold me. Hang on a second. Why, yes, Officer Cash, I'm just talking to my lawyer. <laughs>
Jestem ciekaw, gdzie jest jego centrum, nie? Czy on jest tam w tym zegarze?
Calm down, Eddie. Here's what I'm going to do.
Czy może zupełnie gdzie indziej?
I'm going to steal all your money and destroy everything you've built here, okay?
No! I don't approve of that defense strategy, good sir.
O właśnie. I zbliżają się roboty, z którymi podejrzewałem, że będzie walka i rzeczywiście walka z tymi robotami będzie miała tutaj miejsce. Jakby pierwsza próba jest ok, jakby nie ma problemu, nic się nie dzieje, po prostu muszę ich wyeliminować. Więc to skomplikowane nie jest. Później dojdą za którymś razem lasery i tam już się sprawa komplikuje, bo nie dość, że muszę walczyć, to muszę omijać lasery, a niekiedy jest taka kombinacja, że muszę lecieć z kontratakiem przeciwnika tam, gdzie znajduje się ten laser, nie?
Not an assassin.
Także niekiedy będę musiał zrezygnować z kontrataku, żeby ominąć laser. Tak to mniej więcej będzie wyglądało.
Oh, Catwoman, remember this trick?
Tu muszę omijać po prostu tą piłę. Ona po prostu będzie jakby zmieniała kierunek swój. Ale tego też się podejrzewałem, ponieważ fabularnie też jako kobieta kot rozwiązywaliśmy bardzo podobne zagadki z tym motywem, nie?
Catwoman! I can't see. Are you dead?
Nie, nie, nie. Ja będę walczył tak długo, żeby cię dopaść.
I mean, that's an outrageous bail price.
I zjeżdżamy jeszcze niżej.
Destination, sub-basement level reached.
O, i to jest ten etap, w którym tak naprawdę zginąłem generalnie, nie? A nie chciałem jakby, wiecie, po porażce wznawiać, tylko stwierdziłem, że powalczę tak długo, aż się rzeczywiście finalnie uda.
Kill her, my pretty, then free me.
O, i te czerwone lasery to jest problem ogólnie, nie? Bo mówię, mogą te lasery tak podejść na mnie, że akurat w momencie, kiedy ja będę robił jakiś fajny kontratak. I te roboty się respią na nowo, ich jest coraz więcej. Nie mam pojęcia, co będzie dalej, ponieważ tutaj, jak wspomniałem, zostałem powstrzymany.
You're no Batman, and he's overrated too.
Proszę się odsunąć.
My creations will tear you apart.
Okej, kontrataki naprawdę super.
In court.
Ale te lasery bardzo mi się nie podobają.
Ale widzę, że tych przeciwników jest coraz mniej, co mnie motywacyjnie cieszy. Dobra, przeszłem to podejście. Co dalej?
When I get out of here, my vengeance will combine the fury of Achilles with the patience of Prospero. You'll be looking over your shoulder so hard, that empty head of yours will unscrew and fall right off.
No nie gadaj, że znowu to samo.
You keep it down, Nygma. Don't make me take a witness to
Czy tego już nie jest za dużo?
Sorry, Officer. My, but your hook looks particularly shiny today.
Tak szczerze, czy tego już nie jest za dużo? Zamiast tu przyjść osobiście, to wysyłasz swoich robotów, tak? Bardzo oryginalne podejście, naprawdę bardzo oryginalne podejście.
You're not even clawing 1 cent of my money.
Au. Ale szczerze? Widzę, że przy tej próbie, ta co teraz się właśnie zaczęła, moje znowu, znowu wzrosło, więc to mnie cieszy. O rany. O kurde, co tu się dzieje?
From within prison. Isn't that humiliating?
O kurde. O, powiem wam, że ona jest taka szybka, że jej praktycznie nie widzę w ogóle, nie? Tylko widzę podłogę i te roboty, nie?
I was going to track you down after I You're saving me the trouble.
Okej, ale dostałem strzałę. Ale tam widziałem, że napunktowana kombinacja ładna była, nie? Nice. Okej, widzę, że tu jest pole znowu. O cholera. Jeszcze na to będę musiał uważać. O, ale to zrobiła elegancko. Ale to było świetne, to co zrobiła.
How hard can it be to kill one thief? One thief?
Super, elegancki finisher. I naładowany pasek zdrowia.
Eddie's computer through that door.
Jak ja się cieszę, bo już byłem w krytycznym stanie.
Time I got paid.
Jeszcze te pole magnetyczne, które tutaj się pojawiało.
I deny all knowledge of Riddler bots, my legally versed friend.
Mogę kliknąć ponownie, tak?
Oh, gee, it's locked.
And encrypted, so good luck.
Zaszyfrowane, tak?
Print accepted. Welcome, the Riddler.
No!
Thanks, Eddie.
Okej, zaszyfrowana swoim głosem.
No! I won't accept a plea bargain! <laughs>
No i super, czy on tu jest gdzieś? Nie, on by tak blisko był, nieprawda. Ale coś będę mógł tutaj na klawiaturze nastukać. Co to takiego?
Eddie, you're not going to need 2.73 million in jail, are you? They feed you for free.
Ona weźmie to na swoje konto.
And what are you going to do with a robot factory while you're in there?
Wow. Wow.
Arrange some sort of elaborate prison break?
Please, please. Do you want me to beg?
Ale numer.
I can beg. Mercy. Mercy. Please.
Kasę Edwarda przelewa na swoje konto, nie?
All right, Nygma, time you calm down. Get off the phone.
O kurde.
Bye-bye, Eddie.
Unhand and unhook me, you authoritarian attack dog!
Protokół tuszujący.
A taser? You think a taser Frightens me?
Czy ona w taki sposób chciała się zemścić wzięciem po prostu pieniędzy? Wszystko wyleciało w powietrze? Taki był przynajmniej dźwięk. Właśnie do sekretnej kryjówki człowieka zagadki i dokonaj zemsty. Aha, kotka powróciła. I tak się kończy ogólnie DLC, czyli powiedzmy, że tam gdzie ja zginąłem, gdzie doszedłem najdalej, to miałem niedaleko tak naprawdę końca tej całej misji, nie? Czyli zemstą było to, żeby po prostu, widzicie, gotówkę przelać na swoje konto i tam zniszczyć jak jakby bazę. Był taki wybuch, nie? Czyli w taki sposób się oczywiście nasza kobieta kot zemściła, nie? Spoko. Także tak wyglądało trzecie DLC i połowa DLC, które chciałbym wam po prostu przedstawić. 3 już za nami, jeszcze 3 przed nami, więc dzięki za uwagę, do następnych DLC, na razie, cześć, cześć.